Słuchajcie, jesteśmy niedaleko już bunkra. Także jak widać, tam taki kaptur wystaje. To tam jest bunkier przed drugiej wojny światowej. No słuchajcie, jesteśmy na samej górze. Mamy tutaj jakiś bunkier, który się jeszcze dobrze trzyma. Z drugiej wojny światowej. Tam jeszcze takie stare stoją, stare ogrodzenie naokoło, jak widać. I tutaj mamy ten bunkier. O, okienka małe. No jak widać, tutaj może wskoczymy, słuchajcie. No, idziemy do środka. Widać, małe okienka są. Tak jak mówiłem, tutaj kładli broń i strzelali. Jak widzieli wschód, zachód, ktoś się zbliżał. Tutaj tak samo, jak widać. Idziemy do następnego pomieszczenia. Bardzo jest taki surowy stan. Bardzo to dziwnie wygląda. Tu następne pomieszczenie. Trzymali tu pewnie broń, amunicję. Tu kolejny z drugiej strony na kałasznikow, żeby mogli strzelać. Także tu kolejny. Jak ktoś wchodził, widzicie, to tu strzelali, bo tu jest wejście od frontu, jakby ktoś się przedostał. Także jest specjalnie okienko zrobione pod skosem, żeby mogli pu, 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 ratatata zrobić. Z każdej strony są takie okienka. I tutaj mamy taki balkon. Właśnie. Widzieli, jak z frontu ktoś płynie, albo samoloty, to tu pewnie mieli takie ogromne armaty specjalne do zestrzeliwania statków albo e, samolotów. I tu kolejne jest okienko. I widać też pod skosem. Widać wszystko. O. Także no jest kupa historii w tym. Jak widzicie, wszystko mieli na oku. Opa! Tutaj widać pewnie nie jeden spadł z tego klifu. Jakiś wróg. Także u góry są różne wywieczniki, tu wejdziemy może. Jak widać, tam jeszcze są pomieszczenia, zaraz zobaczymy, co tam było, ale pewnie zasypane. Być może są jeszcze podziemia gdzieś. Ale tak gadam, może zasypane jest wszystko. Jak widzimy, tu jest u góry. Idziemy tam te pomieszczenia dwa zobaczyć, słuchajcie. Jak widać. Jesteśmy teraz z kolejnej strony i kolejne pomieszczenie. Idziemy to zobaczyć. Także jak widzimy, te małe okienka były do, do obrony. Tam mamy kolejny bunkier. Choć bunkier, może bunkier, bo jest pół w ziemi jest wsadzony, ale być może tam jest ziemia zasypane, ale raczej może zasypane po tylu latach. Myślę, że tu są jakieś podziemia. Gdzieś było wejście.
Ale nie jestem pewny. Trzeba kawałek przejść. Słuchajcie, nie wierzycie. Znalazłem wejście. Dobrze gadałem. O wow, dobrze, że ja w to nie wpadłem. Słuchajcie, jest to odkryte. No to mówiłem, to jest... Nie wierzę, słuchajcie, patrzcie, tam jest... O kurde. Tam jest wejście, ale ja tam nie wejdę, słuchajcie, w tę dziurę. Tam jest tunel. I to idzie pod ziemią tam w bok. A nie widać tego. Tam jest tylko ruła i tam jest przejście. Ale tam jest bardzo głęboko i nie widać tego, słuchajcie. Jak widać, ktoś to oderwał. Może ja to przykryję. Bo jeżeli ktoś tam stanie, to zleci. Dobra. Ja to zakryłem, słuchajcie. Bo tu też czasami niektórzy chodzą, ale to jest na takim odludziu, że wow. I tu mamy kolejne wejście. Mówiłem wam, że są pod ziemią jeszcze bunkry jakieś. Zobaczcie, zobaczcie. Co to za dziwactwo tam jest. Ale w ogóle po co? Co to jest? To wygląda jak koryto, jakby nie wiem. Ludzi tu trzymali, gazowali. Na pewno tu... Ła. O, słuchajcie, widzicie ten kominek? Być może była ruła i tu ludzi gazowali. Ja pierdzielę, słuchajcie, przerażające. Nie wiem, od czego to było, to tak wygląda, jakby, nie wiem, ludzi kładli mięso, cieli albo nie wiem, a tędy krew spływała. No bo podczas wojny drugiej światowej przecież wiecie dobrze, że gazowali ludzi, zabijali jak świnie na rzeźni. Także wszystkiego można się potem spodziewać. Zobaczcie, jak to jest głęboko. Tam jest kolejny. Tam, ałak! Znowu się bym zabił, potknął. Dobrze, ja zobaczyłem tę dziurę, słuchajcie, naprawdę mega. Muszę uważać pod nogi, bo nie wiadomo, czy tu znowu jakaś dziwna, dziwny dół. Tego może nie widać na filmie, ale widzę ja tu. Także, o kurde. Muszę uważać po nogi, słuchajcie. Bo jak widzieliście, tam była, było zejście, już ale jakoś częściowo za, za, zasłonięte.
I musiałem to zasłonić osobiście, żeby nikt nie wpadł. Także tu kolejna, kolejne pomieszczenie. Słuchajcie, przepraszam, że tak <laughs> ciężko oddycham, bo bardzo wysoko jestem. Nad, nad poziomem morza bardzo wysoko jest ten bunkier. Jeszcze stary. O, widzicie tu? Jeszcze stare są po drugiej wojnie światowej, jak u nas w Polsce, na wsi. Takie prząsła, jak w grze Stalker. Jak ktoś grał, bo ja bardzo lubię grę Stalker. Eee, Prypeć Czarnobyl. Jak widać, jeszcze stare takie kolony z drugiej wojny światowej, gdzie Niemcy stawiali lub ci, co byli pojęci podczas wojny. Jak widzimy. I to jest takie wszystko na takim wzgórzu umieszczone. Jest, tak jak gadam, prawdopodobnie dół, ale tego nie można zobaczyć, bo już wszystko prawie zasypane. Także tutaj mamy kolejno, kolejne pomieszczenie i wątpię, żeby to była łaźnia, bo tak jak gadam, to wygląda jak gazówka, tak? No bo sami widzicie, tu jest na rułę jakieś wejście, tam jest z tyłu jakieś wejście na rułę, a to wygląda jak... Naprawdę, no przerażająco to wygląda. Coś kiedyś jeszcze musiało być, słuchajcie. Ale to wygląda, no jak jakby tu ludzi kładli, słuchajcie. Tu macie odpływ, odpływy na krew i może tu ludzi cieli. Nie wiadomo, co robili, tak? Tego się do końca nie dowiemy, bo historia sięga daleka. I nie ma na to dowodów, co tu robili do końca, tak? Także ja będę wychodził z tego dziwnego pomieszczenia, bo trochę się nieswojo czuję tutaj, słuchajcie, tak, tak, tak duszno, tak, słuchajcie, także nie ma to na pewno pozytywnej energii, te mury ani historia nie jest pozytywna, także my poma- pomału się przygody końca zbliżamy do końca. I tu był wjazd jakiś, słuchajcie, tu była jakaś brama, tak samo jak widzicie, stare takie przęsła stoją jeszcze za czasów drugiej wojny światowej. I będziemy powoli, powoli się zbierać stąd. Jak widać, to jest bardzo wysoko. Te mury mają kupę lat. Od czterdziestego na pewno zwyż. Także klif jest bardzo stromy. Tutaj jakaś, jakiś ten też jest wykopane. Tam nie wchodzę. Jak widać. Gdzieś być może jeszcze jest ukryte na pewno podziemie, bo wątpię, żeby tylko to było. Tak jak widzieliście sami, była tam dziura, gdzie zasłoniłem. Było tam jakieś przejście zasypane, cegłami zasłonięte. Do końca nie mogłem tam się schylić, bo bardzo było głęboko i niebezpiecznie. Ale jak widzicie, To jest bunkier, gdzie jeszcze w bardzo dobrym stanie wam powiem, że tu został postawiony. Historię, jak mi się uda, znajdziecie w opisie, także nie powiem wam do końca tej historii o tym miejscu, bo tak jak gadam, tylko mogę wam powiedzieć, że to jest bunkier przed, przed drugą wojną światową, gdzie był. Tam mamy jeden, jedno pomieszczenie, tam jest drugie pomieszczenie i tam jest trzecie pomieszczenie. I naokoło są ogrodzenie, gdzie były druty kolczaste, tak? No. Także przepraszam, że ręce mam brudne, bo niestety dużo spinaczki miałem, żeby tu się dostać. Także kończymy ten e, odcinek, słuchajcie, o tym miejscu i bunkrze wam pokazałem, bo to jest tak wysunięte, że mało kto tu może przyjechać, tak? To jest bardzo daleko, słuchajcie. Jest bardzo kręta i długa droga, także dla was coś, coś fajnego do przeżycia mogłem wam pokazać. E, pewny bunkier, którego nikt wam nie pokazał za czasu drugiej wojny światowej być może, tak? W polskiej wersji. Zostawiamy tą historię, tą przygodę za sobą. Tam dużo było historii, śmierci, płaczu i w ogóle. Także do zobaczenia, hej.